Dzień dobry wieczór, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Konferencja prasowa Prime M M A jest ze mną kto? Kamerzysta. Witam cię serdecznie, cześć.
Cześć.
A jak grzecznie, no nie wierzę, przed chwileczką tutaj krzyczałeś. Co krzyczałeś do Olejnika, bo nie usłyszałam?
Do Olejnika? Nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam. W sensie Olejnik jest tak specyficzną osobą, że do niego da się krzyczeć wszystkie rzeczy, a on i tak nie bierze tego do siebie. Także on jest jakby osobą, która, do której nie docierają pewne informacje.
Trzeba ubić, tak jak w budce telefonicznej.
Olejnika? Nie, no szkoda Olejnika, no popatrz na Olejnika, no przecież to jest ofiara losu.
Chcesz powtórki z rozgrywki, czy nie? Z Olejnikiem?
Ale ja nie, nie, nie biłem się z Olejnikiem.
Ale to można by było.
Powtórki z rozrywki to znaczy?
No to, co się działo na, podczas panelu.
A, czy chciałbym powtórki z rozrywki z Olejnikiem?
No tam były ostre dymy.
Nie, nie.
Nie, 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 nie.
Nie, do ostrych dymu to dużo brakowało.
No ale wujek samo zło do niego się przyczepił, ty cały czas też podbijasz. Eee, o co chodzi? No, on jest taki właśnie grzeczny.
To on mnie atakował, a nie na odwrót.
Tak? Ja akurat weszłam, jak e, ty krzyczałeś na panel.
No to akurat tak weszłaś, ale to on jest osobą atakującą, on w ogóle nie dał dać do słowa. Eee, no ciężko się z nim rozmawia, naprawdę ciężko się rozmawia z Olejnikiem.
Ale Tomek Olejnik cały czas ma dużo propozycji walki. Jak myślisz, dlaczego?
No bo jest chłopcem do bicia?
Dobrze, powiedz mi, e, chciałam się dowiedzieć, czy ty też bierzesz udział w tym turnieju?
No tak, tak, biorę udział w tym turnieju. I no ciężko mi jest powiedzieć, czy to wygram, bo zależy, no jak mi dadzą Olejnika do pary, no to, <laughs> to game over, nie? Trudno powiedzieć. No fajnie by było, jakby mi dali chociaż przeciwnika, który jest w stanie zrobić mi zatanka i po prostu e, przetrzymać to na sobie, szarżę drugiego przeciwnika. Ja będę ich wykręcać po kolei.
Ja właśnie chciałam zapytać, jak ci sa- sama formuła się podoba, bo pierwszy, pierwszy turniej taki zrobił Fame. E, fajnie to się przyjęło, ciekawie. Fame M M A.
Nie, to Prime zrobiło.
Ale wcześniej też chyba Fame robił.
Nie, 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 to Prime zrobił jako...
Jeszcze Prime wcześniej zrobił? Tak, Aha, czyli ściągają, ja myślałam, że Fame, ale to
Nie, Prime zrobił jako pierwszy e, i Fame potem zrobił z, e, później. Czyli ściągnęli od, od Prime'u, no ale to wiadomo, oni wszyscy ściągają wszystko od siebie.
od siebie, bo, bo to działa po prostu. A jak ci się podoba ta formuła jako zawodnikowi?
Mi? Dla mnie to jest niekorzystna formuła. Ja chciałem się w ogóle w innej formule bić i chciałem to zupełnie inaczej e, sobie zaprogramować.
Bo to będzie boks.
Tak, ale nie ma takiej możliwości, no w sensie no muszę stoczyć trzy walki podczas jednej, jednej gali, no bo tak naprawdę trzy, bo dwóch na dwóch, potem dwóch na dwóch i jeden na jednego, także to są trzy walki, które no nie oszukujmy się, poniosą mnie dużo bardziej, e, jeżeli chodzi o energię, jeżeli chodzi o wycieńczenie, niż taka walka z jedną osobą, nie?
Najsłabsze i najmocniejsze, najmocniejsze ogniwo całego turnieju to kto?
Wydaje mi się, że Robalini jest najsłabszy, a najmocniejszy Polak, czarny Polak. Wydaje mi się, że no to jest, to jest diametralna różnica wagi. Ja ważę siedemdziesiąt kilo, on waży dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć kilo, to jest dwadzieścia pięć kilo różnicy.
Duża przewaga.
Bardzo duża przewaga.
Zasięg rąk.
No, nie oszukujmy się, że w innych formułach niż, e, niż freak fighty nie byłoby to w ogóle dopuszczone do jakiegokolwiek bytu, no bo to nie jest realne, żeby ktoś dwadzieścia pięć kilo lżejszy e, bił się z kimś e, w tej samej formule. No chyba że mówimy w, o wadze e, ciężkiej, no to wtedy wiadomo, nie ma limitów, ale nie jeżeli chodzi o wagę piórkową i wagę ciężką, nie? Bo to jest takie porównanie.
Pojawił się nowy osobnik w niebieskim dresie.
No właśnie, no właśnie, to jest taki miły chłopczyk, ale nie wiem, kto to jest.
Krystian, pamiętasz, jak on się nazywa? E, nie D J, tylko mm, mam na końcu języka. Specjalnie czytałam. Weź zerknij, proszę cię, w, e, zerknij, jak on się nazywa. I wszyscy mówią, że bardzo go nie lubią. Ty również?
Nie, on tak po prostu nie umie się odnaleźć, ten, ten chłopak.
Nie może jeszcze się odnaleźć.
Tak, nie umie się odnaleźć. Ja mu w sumie współczuję, bo go wrzucili tak na, na, na taką patologię, no bo ja już jestem w tym tak naprawdę zapoznany, wiem, jak się poruszać w tym środowisku. No on nie wie, no to jest młody chłopak. No szkoda go troszeczkę, bo nie powinni go tutaj wrzucać na ten panel, gdzie, gdzie każdy tak naprawdę wyzywa się i on nie wie, jak w tej sytuacji się zachować.
Ja jestem bardzo mile zaskoczona, bo chyba pierwszy raz z twoich ust, jak rozmawiam, słyszę, że się pozytywnie o kimś wypowiadasz, tym bardziej e, z kimś, kto jest, będzie się z tobą bić.
Nie, ja zawsze wypowiadam się pozytywnie na temat e, moich przeciwników, bo dopóty, dopóty oni nie wyrażą się źle na mój temat, ja nie czuję potrzeby, żeby wyrażać się źle na ich temat.
No dobrze, to powiedz, co cię może wytrącić z równowagi? Czy szybko cię wytrąca się z równowagi, czy jest jednak... E, jaka jest granica? Gdzie jest ta granica?
No jak myślisz? Ciężko mi wyprowadzić z równowagi, czy nie?
Ja myślę, że tak.
Ciężko. Ciężko. No masz rację, ciężko mi wyprowadzić z równowagi, bo... No nie, no nie, nie dam się sprowokować e, byle błahostką i nie dam się też sprowokować e, intelektualnie. No to musi być naprawdę wysoki level intelektualności, żeby ktoś mnie wyprowadził z równowagi. W sensie ktoś musi być inteligentniejszy ode mnie, żeby wyprowadzić mnie z równowagi. No chyba że ja sam będę chciał pod show wyprowadzić siebie z równowagi.
A lubisz się bawić e, w potyczki słowne? Takie gry właśnie, jak się robi na konferencji na przykład.
Uwielbiam, tylko nie ma z kim.
Maski.
Niestety.
A kto byłby ze świata freak fightów dla ciebie taką osobą, z kim mógłbyś e, pobawić się słowem?
Pobawić się słowem, Wardęga, Pasut, ale to są oddzielna federacja.
Nitro?
Również. Uważam, że Nitro byłby dobrym przeciwnikiem do e, konfrontacji słownej. Na pewno nie konfrontacji w klatce, bo nie wytrzymałby ze mną paru sekund, ale jeżeli chodzi o konfrontację słowną, jak najbardziej.
Powstał diss na Nitro, Tomek Olejnik z Sentiną.
Ja nie biorę tego na poważnie, to jest olejnik, tak? No kto bierze na poważnie olejnika?
No ja jestem bardzo ciekawa, piszcie proszę w komentarzach, co myślicie, czy pojawi się ten wspólny utwór.
Pojawi się, pojawi, to jest pewne, bo oni już to nagrali, jest teledysk. To jest absurdalne, śmieszne, ale no w rzeczywistości tak jest.
No ja jestem bardzo ciekawa, piszcie w komentarzach, e, co o tym właśnie wszystkim myślicie, e, całe te zamieszanie z dissem. E, I ja ci dziękuję serdecznie za rozmowę. Poczekaj, chodź, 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 jeszcze zapomniałam cię zapytać. <laughs> Poczekaj, e, co sądzisz o tym, że Don Kasjo, Tańcula, że tyle się dzieje, e, co ty myślisz? No,
Zaskoczyłaś mnie, bo ja nawet nie wiem, o co chodzi.
e, ponoć słyszałam, że ma Don Kasjo wa- walczyć z Tańculą. Nie wiem, czy to prawda.
<laughs> Ja nic o tym nie wiem. No, no naprawdę nic o tym nie wiem. No, ja tam słyszałem, że tam grubo jest, nie?
Grubo, grubo.
Ale w sensie grubo z tym talerzykiem, tak? Że tam cały, cały, cały internet o tym pisał. Talerzyk, pokój, jaki to?
Pokój dwa dwa dwa.
dwa, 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 dwa. To tylko tyle wiem, nie? Że tam, że tam jest grubo, grubo jest walone, ale to w sumie, w sumie to szkoda chłopa, nie? W sensie, no szkoda chłopaka tego tańculi, nie? Jeżeli on jest rzeczywiście uzależniony od narkotyków, to nie powinni się z niego śmiać, tylko kurwa mu pomóc, nie? Jako federacja.
O tym właśnie mówię. Ja cały czas powtarzam. Po co się śmiać, jak, e, czy mówić, że patolog...
Jako, ale no, no, Fame M M A uważa się takich prawilniaków, takich kurwa zajebistych, kurwa. To dlaczego nie wyślą go na odwyk? Dlaczego, e, dlaczego o tym, dlaczego to skracają temat? Uważają ha, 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 beka, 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 tak?
Ja jestem w ogóle ciekawa, czy jest rzeczywiście problem. Wiesz, być może...
Znaczy, no problem mi się wydaje, znaczy inaczej. Ja nie znam go personalnie, więc ciężko mi jest powiedzieć, ale po tym jak on wygląda i po tym jak on się zachowuje, po, po jego oczach, no chyba rzeczywiście jeżeli jest tak, że on jest po prostu tak skonstruowany jako osoba, że rzeczywiście tak wygląda, okej, w porządku, no to może rzeczywiście nie bierze towaru i w rzeczywistości tak się zachowuje i ma powiększone źrenice z jakichś innych przyczyn. E, no ale rzeczywiście, jeżeli jest ten problem i występuje ten problem, to oni jako federacja, Fame M M A, kurwa, najlepsze trailery, najlepsze wszystko, tak? Zostali wypromowani e, przez nas tak naprawdę, przeze mnie i przez Marka, no to oni powinni...
A ja też.
<laughs> Nie, nie przesadzajmy.
Moje wywiady też zrobiły robotę.
Wiadomo, wiadomo, ale oni powinni wziąć na barki to, że osoba od nich jest uzależniona i tej osobie pomóc. Oni na pewno P R-owo by zyskali na tym bardzo, bardzo dużo. I tu nawet nie chodzi o sam P R, tylko chodzi o to, żeby uratować ich zawodnika. Tylko że oni mają w dupie to, no to nie oszukujmy się, tu chodzi po prostu o biznes, czy on jest pańcula, czy on jest tańcula, dla nich to nie robi żadnej różnicy, tak? No szkoda chłopa, naprawdę szkoda chłopa, bo e, ja widziałem w nim potencjał, ale po ostatnich tarczach, jak on już wykonywał te tarcze w taki sposób, no ograniczony, no po prostu szkoda chłopa.
Ale on też e, dużo wagi musiał zrobić e, do, do walki.
Chodzi o wagę, to nie chodzi o wagę. Jeżeli chodzi o wagę, powinien być szybszy. Ja też robiłem wagę, ja byłem szybszy w tych ciosach, a on te ciosy wykonywał. Widać, widać, że coś jest nie tak.
Coś jest nie tak?
Widać, że coś jest nie tak.
Ja wierzę w Arka Tańcule i oczywiście mam nadzieję, że wszystko jest w porządku, się dobrze zakończy.
Ja wierzę w to, że, że ktoś mu po prostu udzieli pomocy, bo tej, wydaje mi się, że tej pomocy potrzebuje i wydaje mi się, że Fame M M A, jeżeli to oglądają, powinni tej pomocy udzielić i nie bierzcie pod uwagę, że mówi to kamerzysta, bo kamerzysta jest chujem, kurwa, najgorszym, tylko weźcie to pod uwagę, że mówi to osoba, która rzeczywiście przejmuje się losem innych osób, bo on, no nie powinno być w tej sytuacji, że tak porządna federacja nie przejmuje się losem swojego zawodnika. W sensie, że rzuca go w niepamięć. I tak jak rzucili w niepamięć inne osoby i mogliby naprawić swój wizerunek, ratując e, tego, tego tańcule, wysyłając go na odwyk, jeżeli rzeczywiście ten problem jest.
Ja apeluję zamiast hejtu, e, wyślijcie serduszka albo słowa wsparcia, e, albo dwa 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 i piona.
Dwa, dwa, dwa i ci-, ciśnijmy dalej bekę. Do widzenia.
Dziękuję.